Dobry wieczór Państwu. Jest piątek, piąteczek, piątunio, 16 lipca 2317 roku. Wybiła godzina 20.00, czas na wieczorne wydanie wieści. Dziś obchodzimy 145. rocznicę bitwy pod Lidlem. Przypomnijmy, wojska dowodzone przez Janusza III Wielkobrzuchego starły się z ochroną i po wielogodzinnej bitwie zdobyły roboty kuchenne. W związku z licznymi protestami, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych nie wydało zezwolenia na marsz mniejszości heteroseksualnych w Warszawie. No proszę pana, to skandal, że mniejszości heteroseksualne są tak spychane na margines. No. Zboczeńcy! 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 Sam pan widzi. Po opracowaniu skutecznych lekarstw na choroby takie jak rak, AIDS, ebola czy malaria, na liście schorzeń, wobec których medycyna jest bezradna, pozostały jedynie kac, biegunka po kebabie oraz ból głowy kobiety przed seksem. Mamy wiadomość z ostatniej chwili: dziś we Francji nie doszło do żadnych zamieszek. Ogromny sukces polski. NASA ogłosiła, że z orbity okołoziemskiej widać już nie tylko wielki mur chiński, ale również korek na zakopiance. Na wystawie najdroższych i najstarszych samochodów świata w Monako, światło dzienne ujrzał wyjątkowy, ekskluzywny egzemplarz jednego z ostatnich samochodów napędzanych silnikiem spalinowym. Mowa oczywiście o Passacie B519 TDI. Łączymy się teraz z właścicielem tego samochodu. Proszę powiedzieć kilka słów na temat tego auta, które wzbudziło tak wielką sensację w Monako. No, halo, halo witam serdecznie. Tak więc. Pierwszym właścicielem w Polsce jestem ja. Samochód sprowadzony z Niemiec, serwisowany do samego końca u mojego szwagra. Co trzeba powiedzieć w tym momencie? Wszystkie szyby oryginalne mają ten sam numerek. Samochód jeszcze pachnie nowością. Rozumiem, a jaki ma przebieg? 180 tysięcy. Oryginalne. No to niewiele. Panie, bo ja go od Niemca wziąłem, który w ogóle prawa jazdy nie miał. Starszy pan, po podwórku tylko w kółko jeździł. Ale fajna historia kiedyś była, bo pamiętam jak dzisiaj podjechałem do szwagra na wesele. Panie, limuzynę kazali odwołać. Co jeszcze warto powiedzieć? Do dzisiaj wnuk, prawnok wyzwania posłuchać silnika i pyta się, czy dalej pod kocem leży. Koncern Apple w odpowiedzi na zapotrzebowanie swoich klientów wprowadza na rynek beztłuszczowe tablety, bezcukrowe komputery oraz bezglutenowe telefony. Ponad 300-letni hit Despacito ma na swoim koncie już ponad 959 miliardów 159 milionów 653 125 wyświetleń. Piosenka jest tak popularna, że została oficjalnie uznana za hymn Brazylii, boliwii, Kolumbii i Meksyku. Na plaży w Mielnie grupa archeologów odkryła ludzkie szczątki datowane na początek XXI wieku. Pozwoli nam to dowiedzieć się dużo więcej na temat ubioru, zachowań i wierzeń ówczesnych ludzi. Według pierwszych ustaleń kulturoznawców centralnym obiektem wierzeń ówczesnej społeczności była bogini o tajemniczej nazwie Biedronka, której wizerunek znajduje się na niektórych artefaktach. Nieopodal odkopano również miejsce, gdzie znaleziono monety, którymi się wówczas posługiwano. Na prośbę wielu klientów Facebook wprowadza nową funkcję reakcji na posty. Oprócz dotychczasowych Lubię to, Haha, Wr, czy Super będzie można kliknąć również Główno mnie to obchodzi. Globalne ocieplenie znów daje się we znaki. Temperatura wody w Bałtyku w tym roku w lipcu osiągnęła 12 stopni Celsjusza. Plażowicze są zachwyceni. Dzięki ogromnemu postępowi w dziedzinie inżynierii genetycznej, rodzice są w stanie zaprojektować własne dziecko. Najbardziej pożądanymi cechami są aktualnie inteligencja Alberta Einsteina, siła Mariusza Pudzianowskiego i głos Zenona Martyniuka. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym wydaniu wieści, a tuż po wiadomościach zapraszamy Was na premierę filmu dokumentalnego pod tytułem ON, ONA, ONO. Film opowiada o mężczyźnie, który najpierw był gejem, potem dzięki operacji został lesbijką, a teraz chce być paprotką i rozmnażać się poprzez uwalnianie na wiatr zarodników. Twierdzi, że to bardzo podniecające, ponieważ w jego rozmnażaniu będzie brał udział wiatr. Wiatr, który nie dzieli nikogo na płcie, kolory skóry czy religię.